Dzień dobry, Conrado Moreno, zapraszam na program Piękniejsza Polska w Unii Europejskiej. To program o funduszach unijnych, które w najbliższych latach będą zmieniać nasz kraj. A dziś zabieram Was na Podlasie, region, który do tej pory kojarzył mi się z przepiękną i tajemniczą przyrodą. Ale dziś razem ze Steve'em Teretem udowodnimy, że Podlasie ma również inną twarz. Steve, gdzie jesteś?
Cześć Konrado! Umówiłem się w Centrum Nowoczesnego Kształcenia Politechniki Białostockiej.
Dobry początek. Podróżując szlakiem funduszy unijnych, Steve spotka młodych, bardzo obiecujących naukowców, którzy osiągnęli już światowe sukcesy. Przy okazji dokształci się z automatyki, nauczy się sterować marsjańskim łazikiem, by w przyszłości móc wziąć udział w wyprawie na Czerwoną Planetę albo, gdy się zeskanuje w formacie 3D, będzie mógł wysłać tam swojego awatara. Potem na pamiątkę pobytu na Podlasiu zrobi sobie selfie i wprosi się na kawę do nietypowej kawiarni, gdzie obejrzy designerską wystawę rękodzieła. Do gustu najbardziej przypadnie mu jednak niecodzienny rower. Steve uwielbia wyścigi, ale jeszcze bardziej lubi wygodną kanapę i swój komputer. Ciekaw jestem, gdzie dziś zostawi swój telefon. Halo? Halo? Steve?
Halo?
Halo, Steve?
Aha, cześć Konrado. Nie, coś ty. Ja nie odpoczywam, ja pracuję cały czas.
Właśnie widzę. Od czego zaczniesz?
Idę łazić z fantastycznym wynalazcą, który się nazywa Michał. Zaraz ci go przedstawię. Ty jesteś jednym wśród 100 w ogóle najfantastyczniejszych wynalazców w Europie, tak?
Tak, mam taką przyjemność, że zostałem nominowany w rankingu New Europe 100, który zrzesza 100 innowatorów Europy Wschodniej, no i jakoś tak się trafiło.
Chodź.
A to wszystko dzięki właśnie między innymi temu pojazdowi, ponieważ jest to łazik marsjański, który wraz z kolegami z Politechniki Białostockiej zbudowaliśmy na zawody University Rover Challenge i udało nam się je wygrać.
Żeby być na szczycie wiedzy, to nie trzeba pojechać do Cambridge czy do Oxford, to tutaj na Podlasiu, w Białymstoku to.
Tak jest, można wszędzie, tylko podstawą jest ciężka praca. A reszta przychodzi.
Praca, praca, to frajda, mogę? No ja wiem, że ja teraz będę ciężko pracował, tak, super.
Jasne. Śmiało.
Kazik, chodź! Chodź tu, chodź tu, ale super, ale dobry łazik, dobry.
Łaziki konstruowane na uczelni to światowy poziom. Podobne roboty mają wspomagać przyszłych astronautów w wyprawach na czerwoną planetę.
To faktycznie wygląda jak na Marsie.
Tak, ta pustynia w tym stanie Utah w Stanach Zjednoczonych faktycznie wygląda jak powierzchnia Marsa, ponieważ mamy taki czerwony piasek i to palące słońce z góry, to wygląda jak na Marsie.
Do zawodów na torze bez wertepów szykuje się inna grupa studentów. Bolid Formuły Student to duma Wydziału Mechanicznego. Tu teoria styka się z praktyką. I to działa. Światowe konkursy, publikacje w fachowych pismach. Bez znajomości języków obcych współczesny uczony nie odniesie sukcesu. Wyposażenie laboratoriów językowych i technicznych na Politechnice było dofinansowane ze środków unijnych.
Właśnie dzięki funduszom unijnym uzyskaliśmy tę maszynę.
Myślisz, że mając teraz takie praktyczne umiejętności, łatwiej będzie dla ciebie znaleźć pracę później?
Tak, tak, jednak mam doświadczenie, już wiem, wchodzę na zakład, widzę linię produkcyjną, wiem, jak działa, wiem, jak zaprogramować.
I o to chodzi. Takie umiejętności z pewnością pomogą zaprogramować własną karierę. Tymczasem Steve rozpoczął swoją karierę jako model. Model 3D.
Jestem teraz z Bartkiem z Wydziału Architektury i Bartek będzie mi skanował z najnowocześniejszym skanerem na 3D, tak?
Tak.
To u mnie w szkole nie dali nam nawet ołówek, a zaufają wam z takim drogim sprzętem?
Ufają, ponieważ zostaliśmy wyszkoleni ogólnie, żeby używać takiego sprzętu.
Mhm.
No muszę dodać, że jesteśmy jedną z nielicznych tak naprawdę uczelni w Polsce, jeżeli nie w Europie, która daje dostęp dla studentów, aby uczyli się na tym, rozwijali swoje możliwości.
Nie brzuch, nie brzuch, wyżej, dziękuję.
Dobrze.
<laughs>
Nie ukrywam, że dla ludzi jest po prostu to fajne, żeby zobaczyć siebie w przestrzeni 3D.
Na rozwój uczelni wydano z funduszy unijnych 300 milionów złotych.
Tutaj studenci poznają podstawowe maszyny przepływowe, które stosowane są w inżynierii środowiska, czyli są to wentylatory i pompy. Ten sprzęt właśnie został pozyskany z funduszy Unii Europejskiej. Dzięki temu mogliśmy się rozwinąć, dzięki temu powstało to laboratorium.
Jak macie to wszystko, to po co wam więcej funduszy?
Przychodzą nowe technologie. Inżynier musi się też rozwijać. My nie możemy stać w miejscu. Jeżeli ktoś stoi w miejscu, to znaczy, że się cofa. Dlatego potrzebujemy tych funduszy.
Właśnie. Nowy sprzęt jest potrzebny, nowe fundusze są potrzebne. Konrado, dowiedz się, z których funduszy możemy korzystać, a my ruszamy się dalej. Idę na spotkanie z rektorem, a więc zakładam toga. Panie profesorze, jak wyglądam?
Bardzo ładnie. Prawie jak rektor.
<laughs> Prawie?
Brakuje tylko łańcucha i berła.
Panie profesorze, a jakie są plany na przyszłość?
Przyszłe plany uczelni to są jak gdyby trzy główne kierunki. Pierwszy kierunek to jest współpraca z przemysłem i realizacja wspólnych programów badawczych z zakładami przemysłowymi, które znajdują się na terenie Podlasia. Druga rzecz to jest budowa energetycznego centrum szkoleniowo-badawczego, który chciałbym, żeby równolegle stało się naszym źródłem ciepła, prądu elektrycznego i chłodu dla kampusu.
Natomiast trzecia inicjatywa to jest inicjatywa wspólna trzech uniwersytetów białostockich i Urzędu Miasta. Chciałbym, żeby na terenie kampusu powstało coś, co określamy małym Kopernikiem, to jest Centrum Nauki i Techniki, bo zainteresowanie młodzieży tym jest ogromne.
Dzięki funduszom unijnym ta uczelnia naprawdę ma kosmiczne możliwości. Ach, wszędzie ta technika. Zapomniałem coś oddać. Cześć!
Zastanawiam się, co by osiągnęli Maria Curie Skłodowska lub Mikołaj Kopernik, gdyby mogli kształcić się na takiej uczelni. To niesamowite, jak bardzo rozwinęła się ta białostocka uczelnia. Daria Kubiak, nasz ekspert od funduszy europejskich, jest z nami. Dario, jak można było zdobyć takie środki?
300 milionów to jest naprawdę pokaźna pula środków europejskich pozyskanych przez uczelnie. Najczęściej tego typu inwestycje to nie jest jeden duży projekt, tylko to się składa się na to kilka mniejszych projektów, na które występuje taka uczelnia o dofinansowanie. I w zasadzie każda instytucja, która ma duży program do zrealizowania, może pozyskać środki w ramach mniejszych projektów. Jedyne, co musi uważać, to jest podwójne finansowanie.
A czy to jest skomplikowane? Co to oznacza?
Podwójne finansowanie jest wtedy, kiedy ten sam koszt chciałbyś rozliczyć w dwóch różnych projektach.
Politechnika Białostocka wprowadza też pewien model współpracy z biznesem.
W najbliższym czasie spora pula środków będzie przeznaczona na to, żeby zachęcić przedsiębiorców do współpracy z naukowcami. Dziś to połączenie między nauką i biznesem w Polsce zaczyna się stopniowo rozwijać. Mamy tego coraz lepsze przykłady, więc jest to kierunek, na który warto zwracać uwagę i cieszę się, że Politechnika akurat w tym kierunku idzie.
Rektor Białostockiej Politechniki chce wykorzystać energię odnawialną. Czy znajdzie na to środki unijne?
Pewnie, regionalne programy, w tym przypadku akurat województwa podlaskiego, dofinansowuje tego typu inwestycje. Wiesz, to jest też taki dosyć ciekawy sposób na to, żeby zaoszczędzić środki publiczne, żeby w przyszłości tak naprawdę koszty obsługi tego typu laboratoriów były po prostu niższe.
Unia namawia nas do partnerstwa. Wiem, że w tym partnerstwie na Podlasiu jest ciekawa perspektywa stworzenia pewnego centrum naukowego.
Tak, i to też jest ciekawy przykład, ponieważ jak widać można kilka różnych uniwersytetów zjednoczyć tylko po to, żeby stworzyć jedno centrum, które będzie pokazywało młodzieży i zachęcało ją do tego, aby zainteresować się taką typową działalnością akurat dla Politechnik.
Zastanawiam się, czy to jest tak, że ta Polska Wschodnia, o której jeszcze kilka lat temu mówiliśmy ewentualnie, że może być trochę bardziej zacofana pod względem na przykład infrastruktury, że dzisiaj już jest niezwykle do przodu.
Wiesz, przecież od dłuższego czasu Polska Wschodnia ma dodatkowe dofinansowanie i w najbliższych latach również będzie miała dodatkowy program dedykowany właśnie rozwojowi Polski Wschodniej, więc możliwości Poprawy tej infrastruktury akurat na tym terenie będą znacznie większe.
Słyszymy o wielu różnych programach, o finansowaniu naukowym, o również wykorzystywaniu ponownym energii. Jak w tym wszystkim się nie zgubić?
Programów jest kilka, które działają na terenie Podlasia, więc najłatwiej byłoby udać się do punktu informacyjnego i zobaczyć, który z tych elementów projektu, który chcemy zrealizować, pasuje do którego programu.
Daria, czy ktoś kiedyś oddał Ci swój pomysł na biznes od tak za darmo?
No to trudne pytanie.
A takie cuda zdarzają się na Podlasiu. Zobaczmy, co odkrył Steve.
Steve'a zauroczył rynek w Białymstoku.
Selfie Stevie T z Podlasia.
Dzień dobry. Dzisiaj mamy Światowy Dzień Sprawiedliwego Handlu. Częstujcie się kawą.
Zapraszamy. Dziękujemy.
Proszę bardzo, smacznego. Dziękujemy.
Chyba trafiła się okazja.
Co się dzieje? Przepraszam. Przepraszam, co to za akcja?
Dzień dobry.
Mogę kawę?
Bardzo proszę.
O, dziękuję.
Dzisiaj jest Światowy Dzień Sprawiedliwego Handlu.
Tak? To znaczy, że sprzedajecie kawę dzisiaj tylko prawnikom, sędziom.
Tak? Nie, nie sprzedajemy dzisiaj, promujemy, rozdajemy, bo to jest jedna z wielu akcji społecznych, jakie realizuje moja fundacja. Szukamy ciągle innowacyjnych rozwiązań, a kawiarnia jest jednym z nich. Zapraszam Cię do nas.
Chętnie. Daleko? Może biorę jeszcze jedno ciasteczko na drogę. Na wszelki wypadek.
Proszę bardzo.
Dziwny. A ja tutaj się umówiłem na kawę.
Kawiarnia ta ma wyjątkową ofertę, nie tylko kawę.
Dzięki.
Dzięki, dziękuję bardzo.
Magda, to jest bardzo ciekawa kawiarnia. To ktoś przyjechał przede mną rowerem. To jest chyba nienormalne.
To nie jest typowe, ale w tym miejscu zdarza się to często, dlatego że ta kawiarnia łączy różne funkcje. To jest część gastronomiczna, mamy bar, mamy kawiarnię, ale tak jak widzisz, mamy tutaj też showroom. I w tym miejscu każdy twórca, każda młoda bądź starsza osoba, która ma umiejętność jakąś produkowania jakichkolwiek ciekawych rzeczy czy przedmiotów użytkowych, zawiera z nami umowę i może te rzeczy sprzedawać bez prowadzenia działalności gospodarczej.
Kawiarnia funkcjonuje dzięki skorzystaniu z funduszy europejskich. Gdyby ktoś chciał prowadzić podobny lokal, może w ramach franczyzy społecznej skopiować białostocki wzorzec za darmo.
Steve, chciałam Ci przedstawić jedną z naszych designerek, Ola.
Cześć, Ola. Steve.
Cześć, Ola.
Pokażesz mi, co potrafisz zrobić?
Jasne.
Chętnie.
Chciałabym Ci opowiedzieć o kilku moich projektach. Pierwszy z nich jest to krzesło, to jest krzesło barowe.
Jakbym miał piwo, to chętnie bym siedział, ale może później.
Następnym projektem, o którym chcę Ci powiedzieć, są te lampy. Są zrobione z prawdziwego podlaskiego drewna.
No?
Ja robiłam je z moim tatą w naszym przydomowym warsztacie.
Pięknie są.
Tutaj mamy kafle ceramiczne i one są inspirowane martwymi drzewami, które są w Puszczy Białowieskiej.
Aha.
I te wszystkie owady żyją w tych martwych drzewach w środku, ale to nie są żywe, ja je rzeźbiłam i malowałam.
Powiedz mi, co ci daje ta współpraca z kawiarnią?
Gdybym siedziała tylko w domu, w swojej pracowni i nikomu nigdy nie pokazywała swoich projektów, to moja praca nie miałaby żadnego sensu, więc przede wszystkim to, że ludzie mogą je zobaczyć, mogą usiąść, dotknąć
Aha. Dotknąć właśnie. I kupić.
i kupić.
O, no właśnie.
Lampy super, ale Steve'a zaintrygował rower.
Adam, to ty przyjechałeś tu rowerem. Nie jesteś jedyny, bo znalazłem drugi. To jest jakiś parking dla rowerów?
To jest moje expose, tak to możemy nazwać. Rowery buduję w swoim warsztacie.
Wielu zaczynało swój biznes w garażu i zaszło aż na szczyty, jak Steve Jobs.
Ale fajnie! Adam, co to są te znaczki, te hieroglify tu na kole?
Te hieroglify to są wzory z podlaskiego wzornictwa ludowego. To są wzory z naszych tkanin regionalnych i udało mi się je nanieść na rower w różnych miejscach, tak żeby wystylizować go właśnie na podlaski folk.
A to?
Słuchaj, to jest widelec na sprężynach, amortyzowany na specjalne zamówienie. Czasami ludzie nie są w stanie jeździć na normalnym rowerze, bo potrzebują jakichś specjalnych parametrów. I wtedy robię rowery na przykład dla osób masywnych albo bardzo wysokich, czasem bardzo niskich i one się świetnie sprawdzają w takich warunkach. Jestem bezpośrednim beneficjentem funduszy unijnych i dostałem dotację na swoją firmę. Dzięki temu, tak, dzięki temu mam swój warsztat i w którym mogę robić rowery i realizować najbardziej fikuśne zamówienia.
Też? A planujesz złożyć nowy wniosek?
Cały czas rozglądam się za nowymi dotacjami i być może będą to rowery specjalnie dla Anglików. Zamierzam w przyszłości uderzyć na całą Europę. Zapraszam Cię na przejażdżkę, sam przetestujesz i powiesz, czy wystarczają dla typowego albo dla luksusowego Anglika.
O, pięknie! Spędziliśmy tyle czasu w twoim bunkrze pod ziemią, że zapomniałem, jakie mamy ładną pogodę. Hasta la vista, Konrado. Jedziemy do Puszczy Białowieskiej.
Zobaczymy żubry!
Wsiadamy na rowery, jedziemy na kawę do Białegostoku. Dzień dobry, Magdalena Skup z Fundacji Forum Inicjatyw Rozwojowych w Białymstoku.
Dzień dobry.
I Daria, kontynuujemy rozmowę z Darią, nasz ekspert. Dario jako ekspertka wyjaśni nam, czym jest franczyza.
To jest taki rodzaj licencji, który pozwala na przykład tobie wziąć ode mnie mój model biznesowy i go legalnie skopiować jeden do jednego.
Twój na pewno będzie lepszy niż mój model biznesowy, to z pewnością. Ale usłyszałem o takim terminie jak franczyza społeczna. Pani Magdo, na czym to polega?
Franczyza społeczna to też jest prowadzenie biznesu, ale pod cudzą marką i według cudzego pomysłu, z tym, że ten biznes powinien realizować cele społeczne.
A wy macie model franczyzy społecznej właśnie.
Społecznej.
Mhm. I jak widzieliśmy w materiale, skupiacie młodych twórców, którzy mogą sprawdzić się już jako młodzi przedsiębiorcy.
Jest to element franczyzy społecznej, którą wprowadziliśmy, ponieważ stworzyliśmy kawiarnię, która oprócz działalności gastronomicznej ma również część związaną z pożytkiem publicznym, czyli udostępniamy miejsce osobom, które są twórcami, designerami, chciałyby swoje produkty sprzedawać właśnie u nas w kawiarni.
A jakie jest zainteresowanie?
Bardzo dużo i z tego się bardzo cieszę.
Czyli Dario, mamy młodych twórców albo osoby, które chcą spróbować swoich sił i tworzyć firmy, czyli mówimy o rozwoju przedsiębiorczym, mogą liczyć na wsparcie funduszy unijnych?
Oczywiście, akurat program regionalny województwa podlaskiego zarówno finansuje osoby, które chciałyby dopiero założyć swoją działalność gospodarczą, jak i takie osoby, które już tą działalność posiadają. Też jest bardzo ciekawy właśnie model tutaj zaproponowany przez Państwa, z tego względu, że jeszcze nie wiedząc, czy tak naprawdę ta Twoja działalność ma szansę rozkwitu, czy ma możliwość pozyskania klientów, możemy przyjść w takie miejsce i zobaczyć, czy tak naprawdę ten nasz biznes będzie w przyszłości opłacalny. Czyli krótko mówiąc, spróbować własnych sił przy tej nowej działalności gospodarczej.
Ta licencja, o której wspomnieliśmy, jest darmowa czy nie?
Licencja jest darmowa, czyli to pozwolenie na prowadzenie działalności gospodarczej jest za darmo, natomiast po to, żeby utrzymać później i utworzyć i utrzymać tego typu jednostkę, czyli na przykład kawiarnię, potrzebne są środki finansowe. I tutaj pomagamy gromadzić właśnie ze środków unijnych.
A jakie są wasze doświadczenia? Czy wy również ubiegaliście się o pomoc funduszy unijnych?
Tak, nasza fundacja działa 10 lat. W ciągu tych 10 lat wdrożyliśmy projekty na ponad 20 milionów złotych. Są to projekty bardzo małe, po 5-50 tysięcy złotych, ale też kilkumilionowe, które wspierają rozwój lokalny i rozwój regionalny właśnie w obszarze między innymi przedsiębiorczości społecznej.
Generalnie Unia lubi tego typu akurat działalności, ponieważ one są dosyć popularne w innych krajach. Nie wiem, Anglia opiera się o system usług opiekuńczych, które w ten sposób na podstawie właśnie franczyzy społecznej są otwierane. W Niemczech mamy supermarkety, Włosi robią z kolei hotele, więc
Hotele.
No i restauracje także znamy jako model franczyzy.
jakby tak, restauracje oczywiście też tak funkcjonują, więc jest to dosyć ciekawy sposób na to, aby pozyskać wiedzę, jak prowadzić daną działalność, następnie pozyskać środki na same prowadzenie tej działalności gospodarczej właśnie w ramach funduszy unijnych i tak naprawdę dzięki temu rozwinąć no, swoją własną działalność.
Pani Magdo, jakie są wasze plany na przyszłość?
Będziemy promować innowacje społeczne. Chcemy włączać ludzi na rynek pracy, pomagać znaleźć nowe rozwiązania, tworzyć miejsca pracy i kreować te sytuacje, które pomagają realizować założone cele właśnie w obszarze społecznym.
Podlasie świeci przykładem. Franczyza społeczna to ciekawy pomysł na rozwój własnego biznesu. Proszę o tym pomyśleć. Piękne jest Podlasie, aż żal się żegnać, ale mamy dobrą wiadomość, bo za tydzień poznamy inny region, inne ciekawe pomysły na wykorzystanie funduszy europejskich. Ja zachęcam Was do odwiedzania punktów informacyjnych funduszy europejskich, a ich pełną listę znajdziecie na stronie www.funduszeeuropejskie.gov.pl. Do zobaczenia. Adios!